O!
O kurde, co zrobił?
<laughs> Dobrze, ty nie wiem jak on ci nie cyknął, co?
Też nie wiem.
Brakowało.
Ja nie wierzę w to.
Ładnie tam między tymi smokami.
No kurde, jak elegancko.
No dobra, spiknę sobie drugą.
Nie, ten zawodnik marnował się wagą.
No już jest transfer, tak?
Tak, no teraz może grać profesjonalną drużyną Emeritus Banditos.
Zasmokujcie środek.
Wreszcie.
Zasmokuję.
Drużyna na miarę jego potencjału.
Event wielkanocny z Case Drop EU. Sprawdź i zgarnij najlepsze skiny. Weź udział w evencie z pulą nagród ponad 30 tysięcy złotych. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź event wielkanocny.
Wjechali? Nie wjechali.
Palili gala.
Nie widzę ich więcej.
Nie ma na razie.
Są na idzie, biegali przy bramie.
Uwaga długą, uwaga długą.
Cofam.
B. B jest. Bomba, bomba ta.
Nice, nice.
Proszę ci B.
Dawaj.
Poleciał.
Jeszcze jeden, dawaj.
Gruba, gruba, gruba.
Ale poszło to co?
To chodzi, chyba zaczyna się to chodzić, Jaro.
Wracam, wracam!
Streamujesz?
Chłopie, tu cała Polska już trzymasz kciuki za nas.
No domyślam się, nie wiem czy grać właśnie, czy dać chłopakom.
Nie no, graj, jak to będziesz grał? Dawaj ty wjeżdżaj, zagrasz sobie, podwozisz.
No w sumie ty. Na rampie będę stał, chodźcie na rampę na eko.
Przyjdziemy, no, na pewno. A co tak wolno wam się schodzi?
<laughs> A, grają w szachy.
No to będziecie później grać w szachy, zobaczycie po meczyku, jak to będzie. Presja.
Szachy na serwie będą.
Ja mam Kubę. Ja mam 9 godzin na streamie i powiem ci tak. I tych małolacików oprawiam od ciebie z drużyny. O, zamilkł.
Dawaj. Wszyscy mówią, że w PL-u 30 kręcisz i się boją.
FPL, a ten poziom to co innego ziomek jest. Zobaczysz tutaj, co się stanie.
Nie no, to są coś tam jak na strzelnicy normalnie. Co się stało? Co to było? Cheaty? Co to było? Widzieliście to? Co to było? Czemu go tak odwróciło?
O Jezus Maria, przepraszam.
Narysować Pepe muszę, bo się uduszę.
To napisał.
Ha?
Co to jest?
Pierdziele, nie ta Peppa! Nie ta Peppa! Co jest? Ogólnie mam kopułę na głowie, tylko słuchawki to przygniatają. Jest jak jest. To była taka impreza, to jeszcze było przed covidem. Wyszliśmy z Maćkiem i znajomymi. Znaczy Maciek zabrał mnie ze swoimi znajomymi. Po prostu piliśmy alkohol. I po prostu w pewnym momencie wypiłem za dużo i po prostu zwróciłem. I to było na plaży, więc zwróciłem na piasek. No i potem na drugi dzień nocowałem u Maćka, ogarnęliśmy się i po prostu poszliśmy sobie na plaży znowu się spotkać, ale już tak wiecie, na kacu wychillować. Idziemy dokładnie i po prostu...
Spoko, ale nikt nie pytał.
Po prostu sobie idziemy i dosłownie miejsce, w którym się zżygałem, dosłownie to miejsce było placem zabaw jakiegoś 5-6-latka. I było za późno, żeby go zatrzymać, bo on już zaczął budować w tamtym miejscu.
Dawać, napierdalamy ich.
Ty, wyłącz tego mojego streama.
No właśnie, podobno u Paszy na streamie siedzisz i ghostujesz i tak tych słuchasz.
Jeszcze jednego? Bo jednego się uwinąłeś, ale od drugiego się nie uwiniesz.
Wszystko widać, coś, co piszecie na streamie, co mówicie, wszystko zapisane.
No nie.
Ładnie tam obsrani są, zobacz to.
No, że streama musiał oglądać.
No proste. Strzelaj, postrzelaj, postrzelaj. Ja wychylam, ja wychylam. 2 H na odnodze, lewo, prawo. Nie wierzę.
No prawo też jest.
Zero ma tam po lewej. Halo?
Na FaceTime dawaj.
Siemasz. Powodzenia dalej.
Dziękuję.
Siemasz tudy, jak tam? Siema, siemasz ty. Dużo trenujecie? Dużo trenujecie?
Mamy 14 dni a 13 dni ale gramy.
Uuu. Ale coś zrobiliście na pewno.
No tak, no, bardziej taki wiesz. Bootcamping, żeby się poznali chłopacy, ale Mimo tego, że nikt nie wiedział, z kim będzie grał, no to atmosfera się.
no. Dobra. GG, idę zeżreć coś, bo głodny jestem.
Dziękuję.
Trzymaj się, pozdro, najlepszego, siema. Siema studi, hej. Guantanamo, wygraliśmy z Mad Lions. W następnej rundzie gramy jutro, no. Jutro Anomyno. Lecimy, elo. Na nowy skład, Tasneo, Snax Biały i ten, Szoszon. Siema, pozdro.
Kewie. Co? On ma rozwalone to jest. To auto jest rozwalone.
Jezus Maria. Ej, wiesz, że nie możesz pod traka podjeżdżać, Leszek?
No ale co odbił na nas, no? Ja sobie przejeżdżałem obok, no.
Ja pierdzielę, czegoś takiego jeszcze nie było, ty. Słuchajcie, jeżeli coś lubicie, coś doceniacie, to warto za to po prostu płacić, żeby doceniać. Dlatego, kurwa, poproszę szybkie subskrypcje. Jak doceniacie, jak oglądacie, siedzicie u mnie na kanale, to poproszę wydawać pieniążki. Bo ja nie będę tu siedział za darmo. Tak? Siedzę, haruję tutaj w ogóle, żadnej subskrypcji nie ma. No przecież w ogóle o co tu chodzi? <laughs> Boże, jaki czat w szoku, Boże, przepraszam. To był żart jak coś, nie? To był żart.